Szanowni Państwo, dzisiejszy wieczór w Teatrze Wielkim wpisuje się w obchody Światowego Dnia AIDS. Serdecznie witam wszystkich Państwa obecnych na wernisażu fotografii i koncercie, które z tej okazji zostały zorganizowane. Pomimo wielu już lat, które upłynęły od wykrycia w Polsce pierwszych przypadków zakażenia wirusem H I V, wciąż odczuwamy potrzebę podejmowania inicjatyw promujących profilaktykę związaną z AIDS. Dlatego cieszę się bardzo, że Społeczny Komitet do Spraw AIDS, włączając się do międzynarodowej strategii walki z tą chorobą, skupił się na kampanii podnoszącej problem zakażeń wirusem dziecka przez matkę. Przyłączam się do tej akcji i pragnę gorąco zachęcić kobiety, przyszłe matki, do badania diagnostycznego, nadal niestety rzadko zalecanego przez lekarzy. Wiemy przecież, że wczesne wykrycie wirusa u matki pozwala zastosować terapię, dzięki której można prawie zawsze uchronić dziecko od zakażenia. Zwracam się do środowiska medycznego o szersze stosowanie badań, które powinny być rutynowo zalecane, szczególnie kobietom spodziewającym się potomstwa. Bądźmy bardziej odpowiedzialni i chrońmy dzieci, ułatwiając im przyjście na świat w pełnym zdrowiu. Ich szczęście będzie naszym szczęściem.